Dobra, widzowie, to jest drugi odcinek z serii Lekko Strasznej. Ze mną jest dalej Olek.
Ta maska.
Olek, Marcel i tam Kuba.
Uuu. Ta maska dalej tam jest.
Pa- pamiętacie w poprzednim odcinku, jak, jeśli oglądaliście, jak yy, mówiłem wam pod koniec, że zobaczyliśmy znowu coś dziwnego, to teraz wam to pokażę, patrzcie.
Mi się coś stało. A mi ktoś, coś mi się stało. I zostałem koniem, ale takim strasznym.
No ale to nie spoileruj z tamtego odcinka.
Wiem.
Tu normalnie sobie znowu leżał.
Jak ty byłeś złym koniem, to mnie w łeb walnąłeś, bo...
No. Bo mnie coś opętało. Nie dotykajcie tej maski najlepiej.
Z, ale zos, ale zos, zos, zostaw!
Olek, nie, bo będą odciski palca, jakbyśmy policję wezwali.
To jest ważne.
Zostaw to, bo to może znowu ci za, jakoś zamienić.
Ten, kto to dotknie go, to zamieni.
Masakra.
Ja to dotknę, mnie zamieniło.
Ej! Olek dotyka tego. Odejdź, Kuba!
Olek, zamienicie to! Nie dotykaj tego!
Patrzcie! Zamieniło go! To jest jego czapka, to była maska znikła i tu jest. To jest Olek!
Olek udaje.
Zostaw!
Olek udaje!
Aha.
Co udaje?
Dobra, widzowie. Chwila przerwy, my musimy też trochę odpocząć i...
No.
To, aha, i to będzie ostatni odcinek z tej serii. Chcecie więcej takiej, takich serii, to ile łapek mają? Ma, max trzydzieści.
Widzowie, i, i jeszcze nagraliśmy ze Filipem piosenkę, to możecie za tą piosenkę wbić.
trzydzieści
Wpadajcie w nasz kanał Filipa i mu.
trzydzieści dziewięć.
Ty nie masz kanału, kupię.
Ale, ale będę miał za rok.
trzydzieści dziewięć łapek bicie. A,
trzydzieści dziewięć łapek i druga seria z takiego czegoś.
Ile masz lat?
Wbijajcie, jak chcecie i co?
ja?
Ja zrobię chwilę przerwy i będziemy.
Sześć, siedem.
piętnaście minut później. Dobra, widzowie. Chcieliśmy jeszcze wam powiedzieć, minęło jakieś piętnaście, trzynaście minut, czternaście, piętnaście minut.
No.
Chcieliśmy wam powiedzieć, że jeszcze będzie jeden odcinek, jeden.
Maska! Na placu zabaw.
Na placu. No nie wiem, czy na placu zabaw, ale na placu. I tam może też się spotkamy. Zaraz właśnie będziemy szli. Przepraszam za czkawkę.
Nasz dziadek dzisiaj ma urodziny.
Piszcie w komentarzach, czy kogoś zaraziłem tym ziewem.
Nasz dziadek ma dzisiaj urodziny, więc dla niego suby i łapki w górę i dzwoneczki.
Prawda, prawda.
I
Ej!
A więc, a więc no.
serduszko po komentarzu.
Ej, ej, no znowu tu jest.
Czekaj, idę zacząć No właśnie.
Co ona nas śledzi?
No.
Ej, piszcie, czy chcielibyście...
Ciągle przyniesie ten.
Czekaj.
Albo ona nas prowadzi. Odsunął się. Na środku teraz jest.
Piszcie, czy, piszcie, czy chcecie taki ekran, czy taki ekran. Ściemniony, czy jaki?
Jasne.
Tak.
Teraz tutaj jest.
Ole!
Ej, teraz tu jest.
To Olek przełożył w razie czego.
Jakby...
<laughs>
Tylko nie
Ole!
Nie dotykaj!
dotykajcie, bo to... Nie dotykaj, bo się w to zamienisz.
Ja bym to dotknąć.
No to jak chcesz, to dotknij, ale... <gasps> Marcel dotknął. Widzowie, się zmienił. Olek się zmienił w tego potwora. On je, on, ale on za, on, on zasnął.
Robi i...
Może zaraz się obudzi i nas zabije.
On musi zrobić... Ej, o matko, ej, naprawdę!
Uciekaj. Uciekaj stąd. Chodź lepiej. On wstał! Cicho, cicho.
O, ej!
Widzowie, jesteśmy za jakimś autem. Nie wiem, gdzie on jest. Widzowie, on tam jest, on tam jest. On tam jest. Chowaj się! Widzowie, Kuba jest obok niego. Kuba! Uciekaj! A, zapomniałem. Ej, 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 wstrząsy został, wstrząsy został. Ej, ej, ku, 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 Kuba!
Ale kądy blaszki.
Bo nie będziesz. Stój, stój, stój.
Olek się zamienił w konia. To trzeba się położyć.
Widzowie. Ja pierniczę. Uciekaj.
Ej, nie przeklinaj!
Ej, nie, bo to jest...
To trzeba założyć, żeby się zmienić tą maskę, to trzeba chyba się położyć.
To nie jest przekleństwo.
To chyba trzeba ją dotknąć i się...
On tam jest, widzicie?
I się... I się... Olek, Olek, Olek! Pamiętam, że jesteś moim bratem! O nie!
O cholera.
Przypomnij sobie, bawiliśmy się! Bawiliśmy się traktorami! Olek!
Olek!
Ty?
Olek!
O, moja głowa.
Czekajcie, czas to masz.
Nie zakładamy tej maski!
O,
Ani, ani nie dotykamy, właśnie dotknąłem.
Głowa. Do dupy ona! Ej, Olek, ty źle zrobiłeś, bo ty nie miał, nie mogłeś się położyć, bo się zamienisz i po co ją dotykam?
o, o, moja głowa. Nie, nie było.
Ej, to się teraz dziwne stanęło.
O.
Olek, usiądź sobie, tylko nie na masce.
Nie. Ej.
Ty gówno.
O.
E, jak będziemy szli na plac, to no, w kolejnym odcinku, jak będziemy szli na plac, to ja wezmę swój telefon.
Ale to już w kolejnym odcinku będzie. Z dwóch będziemy nagrywać.
No.
On się zn... Olek, uspokój się! Ty mówisz...
Ej, mo może, jaki, może jakieś skutki uboczne.
Ej, może mu trochę...
Może, może mu jest...
<laughs>
Ja idę do niego, czekaj, może jest...
Dobra, idź.
Ej, może mu trochę w mózgu zostało, że jakby był koniem to.
Ej, nie tam! Nie tam!
Ej, teraz mogę być koniem? Mogę?
Ej, Kuba usiadł na niej, Kuba! Zaraz się za...
Nie! On udaje, udaje, udaje!
Nie, nie, nie udaje, stój! Zostaw go! Zostaw go! Puść, bo mu urwiesz głowę temu koniowi.
Tu nic nie...
Aaaa!
Dobra, czekamy!
Uciekaj! Uciekaj! Olko! Widzowie, Olkowi.
Olek, uciekaj!
Olkowi się coś może stać. Ej, widzowie, było nas cztery. Ej, pamiętacie, jestem waszymi kuzynami jesteśmy! Stop psy. Jesteśmy Jesteśmy kuzynami! Ej, chyba on żydzi. Chyba.
Żebyś mnie uratował, wiesz co musisz zrobić?
Teraz tam jest!
Musisz mi przypomnieć dobre rzeczy. Musisz nam przypomnieć dobre rzeczy.
No.
Zostawiłem ją!
Musisz mi coś przypomnieć, żebym...
Ej, pamiętasz, że graliśmy w Minecrafta w Brawl Starsa i wszystko?
Ale tam jest maska!
Pamię... Ej!
Dobra, wszyscy się odmienili.
Pamiętamy. Ole! Filip?
No.
Dotykaj jej!
Szybko!
Szybko do pieca. Czekaj, trzeba ją schować. Ja idę ją schować.
Do mojej tajnej.
Trzeba ją wyrzucić, spalić ją.
O! Tu będzie schowana.
Dobra, zrobimy cięcie, spalimy to i zrobimy cięcie po prostu.
Okej?
dwadzieścia minut po spaleniu maski.
Spaliliśmy maskę. No, jest święty spokój.
Ej, nie gadaj!
Co?
Nie, ona była tutaj, a teraz tu.
Nie!
Nie, no nie gadajcie widzowie, ona jest znowu tu.
Znowu te rude.
Ona niezniszczalna jest.
Znowu te rude kłaki.
Dajcie mi ją. Trzeba ją wywalić do kosmosu. Trzeba ją rozerwać może.
Nie.
No tam jest. Jest tam.
Bo ty ją rzuciłeś.
Za uszy.
Dobra widzowie, w tym odcinku się już za dużo dzieje, czekajcie. Za dużo się dzieje już w tym odcinku, dlatego w tym odcinku było na tyle. I trzeci odcinek będzie któregoś dnia innego i
Ale to dzisiaj będzie.
My to dzisiaj nagramy jeszcze.
Ale jutro
A będzie innego dnia, może będzie jutro, a może pojutrze.
Widzowie!
Ale jutro wrzucone.
Nowa piosenka wpada na mój kanał. Tak się bawi całuska, z nami ciągle jest zabawa, ciągle jest zabawa, nad ranem cały czas i tak się
Ciągle tacy sami, ciągle na fali. Żyjemy tak, żeby dobrze się bawić. Z dala od ramy, jak to się zawali, to damy to naprawić, ej. Moje życie, moje zasady.
Subujcie!
Ciągle słyszę czyjeś porady, na coś za młody, na coś za stary. Ciągle słyszę czyjeś obawy, ej.
Polecaj! Oglądajcie Myry G!
Leci bardzo tak mocno, bo jest tam zimno, a nie głośno.
Z nami bawi się. Ciągle jest zabawa, ciągle jest zabawa.
Ciągle jest zabawa.
Koniec. Nad ranem cały czas.
I tak się układa.
Dobra, widzowie, czekajcie. Słuchajcie, to było dzisiaj w tym odcinku na tyle. pięć łapek w górę, y, trzydzieści dziewięć łapek w górę. Druga seria z tego i to jest przedostatni odcinek. I trzeci odcinek będzie jutro.
Widzowie, widzowie, wpadajcie na mój kanał!
O godzinie
On nie ma, on nie ma kanału w razie.